Ale kto wie, czy za rogiem nie chowa się Grinch z zielonym pierogiem. O poroże! Już na pierwszej piosence? Czy to znaczy, że święty Mikołaj już zniknął? Nie zdążyłam się nawet pożegnać.
Poli!
Jesteś duchem? Straszyć mnie przyszedłeś?
Nie, czemu miałbym? Poli Pyzoklaus, pomyliłaś się w którymś.
Może?
Na szczęście musisz się pomylić 3 razy, żebym zniknął, ale błagam, więcej już się nie myl.
I'm gonna find that girl underneath the mistletoe. A, to nasza piosenka! Przy niej pierwszy raz całowałam się z hopem.
Całowałaś się z synem króliczka wielkanocnego?
Nie. We'll kiss by candlelight. Snow is falling all around me. Ha! Tęsknię, mój króliczku.
Co?
Nic! La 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 la, coraz bliżej święta.